Teraz będziesz wracała pociągiem stąd, kurwa. Ja ci to załatwię.
Super. Księciu nie można uwagi zwrócić.
Klasik.
No, ale jaką uwagę mi zwrócić? Nie, nie wytrzymam, przysięgam zaraz.
Ja ci nie denerwuję, ja po prostu mówię coś.
Mechanizacja, dobry początek dnia. Dzień jak co dzień.
Słuchaj, bo jestem silniejszy, mogę cię przydusić łatwo.
Przestań. Pomocy! Pomocy!
Dzień jak co dzień w rodzinie Zawadzkich.
Przestań, mnie boli.
Udusić ją czy nie?
Nie no, zostaw Ewkę.
Boli mnie to. Boli mnie to.
Macie boleć.
Puść mnie.
Macie boleć.
Jeszcze wczoraj podczas...
Dzisiaj wspieramy się na Gubałówkę. Lekki, lekki wstęp.
A nie na rysy?
Oni też jeszcze nie wiedzą.
No weź.
Co to ci zrobiła, że ty ją kurwa bijesz?
Psychopata. To jest psychopata.
Nie, to nie jest bicie.
Jak, ona siniaka po tym będzie miała.
To mnie zostaw! Nic się nie trzyma. Ewa, dziękuję za nie swoje suby, pojebało cię?
A potem przychodzą mi 30 SMS-ów z
Okej, tawerna Wilczy Dół. Ruszamy.
No to jest ta chujowa, no jak wilczy dół, właśnie.
Pornhub, z Tindera.
Ewa mówi, to jest wilczy dół, to jest wilczy dół, to jest wilczy dół. A to nie jest kurwa wilczy dół. Tak, to jest to.
Dobra, wpierdalam się, może nigdy tu nie zjadę.
A powiedziałeś ten dokładnie, bo są dwa przecież w Krakowie.
Kurwa, nie wytrzymam z tym, przysięgam. Wilczy pierdolony kurwa dół jest w Krakowie, a wilczy głód jest tam, gdzie powinniśmy jechać, no. Jesteś niekomunikatywna. Przeproś.
Oj, chyba do dzielnicowego jednak SMS <laughs> będzie wysyłany.
Chuja może mi nałożyć, ja nawet nie jestem z nią w związku małżeńskim przecież.
Nie trzeba być w związku, żeby założyć niebieską kartę.
No to słuchaj, no to załóż mi, no to tego samego dnia mielec. Piekło mężczyzn chyba pogryźć dzieci zwierzą.
Nie, to przyzwyczajona.
No na żartów, no.
A mnie to boli.
A to ciebie to boli, azdus?
No boli, boli.
No bo...
Ale nie, ją mocniej uderzyłeś na pewno.
No, nie no, co ty gadasz?
To było widać. Ona po tym siniaka będzie miała.
Myślałam, że mieć coś robię.
Głupoty gadasz, Ewa, głupoty gadasz, nie kosztuje tyle. Proszę cię, Ewa, błagam cię, proszę cię, Ewa, bo nienawidzę czegoś takiego.
Ile kosztuje wejście na Everest?
Jeżeli jesteś czymś bardzo niedouczona, to nie gadaj głupot, kurwa, że tyle pieniędzy kosztuje wyjście, bo to bardzo dużo przesadziłaś. Mnie wkurwia, jak gadasz głupoty, zanim pierdolisz jakąś totalną głupotę, to to przemyśl, zastanów się i przeanalizuj. Sprawdź w internecie, doinformuj się, doedukuj.
<laughs> Znów się zaczyna grać.
No bo naprawdę, stary, no to są takie rzeczy, że na przykład 150 tysięcy dolarów, stary.
A ile Ewa powiedziała?
Wejście na Mount Everest kosztuje od 35 do 150 tysięcy dolarów.
Kick bez reklam, kup średnią lub dużą kawę.
Mi tak wyszło.
No gówno ci wyszło.
No to dobrze, to
Wynosi 15 tysięcy dolarów.
miej problem
Jest jedna cena, kurwa. 15 tysięcy dolarów.
1200 100 tysięcy.
Ewa, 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 Ewa. Pozwolenie na wejście kosztuje 15 tysięcy dolarów. Możesz sobie wziąć 100 szerpów, 10 instruktorów i zapłacić, kurwa, za wejście 5 milionów dolarów, jak chcesz. Ale pozwolenie kosztuje 15 tysięcy dolarów. No i kurwa.
Nie, sorry, 11 zł.
No i czekaj, jak ktoś się zapyta, ile kosztuje wejście na Ornak? No kurwa, kosztuje 8 złotych, nie 11.
Nie, 11 zł.
A nie kurwa, jak ja wydałem 1000 złotych załóżmy na wyjazd. No widzisz, jaka ty, Ewa, jakie głupoty pierdolisz? To masz świetnie sobie, sama się kurwa wyjaśniłaś.
O, dobra, a może Patryk, cię spytam, co Ewie na święta kupujesz? Czy to jest też tajemnica?
Nic. Anuluję jej 200 z długów. A szczerze nie wiem, czy ja samego żurku nie opierdolę. A ty co, Ewa, będziesz, masz na co masz ochotę? Sam żurek? Może weźmiemy żurek na pół i do tego weźmiesz na przykład jakieś pierożki sobie, czy co tam chcesz.
No dobra.
Idę zapalić i Ewa weź mi schabowego. Żurek schabowego, sok jabłkowy i
Metr flaków. Dania z prosiaka, oho.
Co tego schabowego?
do schabowego...
Kotlet jak 150, tatar.
No tu nie ma chyba soku jabłkowego.
Kotleciki. Bierzesz golonkę?
No, ale możesz mi to pokazać normalnie.
No bo ludzie, no jak możesz mówić, że nie ma? Jak masz, patrzysz na stronę, masz napisane tutaj jakby sok jabłkowy i tu mówisz, że nie ma soku, i tu jeszcze mówisz, że jest sok jabłkowy i mówisz, że nie ma soku jabłkowego.
Ale to nie, ale ty nie możesz... Ale ty nie możesz mi pokazać czegoś spokojnie i normalnie, tylko musisz już agresywnie wydzierać się i rzucać.
Ale się wydarłem się?
Nie, ale zrobiłeś mi tak. Tu masz, o tak zrobiłeś.
No to czemu powiedziałeś, że się wydarłem? To czemu kłamałaś? Pozywam cię za to.
Jezu, no naprawdę, to nie ja powinieneś do psychologa, to tylko ty, bo ty masz problem z emocjami.
A ja ci mówię, żebyś szła do psychologa? Mówię ci tak?
Ale ja nie powiedziałam, że... A ja nie powiedziałam, że ty mi kazałeś, powiedziałam.
Mówię ci tak? No to słabo, że ty mówisz, że ja mam iść do psychologa. Nie gadam z tobą dzisiaj. Dobrze, że wraca ten pociągiem, będzie spokój.
O, filet w panierce. O, dewola jest. Może dewola ja sobie wezmę.
I weź mi ziemniaki opiekałem na maśle czosnkowym, dobra? To jednak chcę dewoleja, Ewa, nie schabowego.
Właśnie.
To będzie tak, będą pierogi ruskie, będzie dewolaj, tak, do dewoleja będzie tak, ziemniaki piekane na tym maśle czosnkowym, będzie żurek, jeden, i będzie do tego tak, sok jabłkowy, taki, nie, taki zwykły.
Dobra, pewnie. Jakieś ziemniaczki, frytki do tego? Jasne. Na świeżo wyciskany?
Ale normalnie żurek się robi z grzybami?
To może weź na mój czat, a nie na Azdusa.
Ja wchodzę na zmianę, czytam.
Nie zaczynasz mnie to wkurwiać, serio. U mnie nie podziękujesz za suba, u Azdusa podziękujesz.
Bo? A nie mam prawa? A dostałeś kiedyś suba?
Dostałem.
Kiedy?
Nieraz zostałem przy tobie i nie potrafisz podziękować.
Nie wiem kiedy dostałeś, pewnie dostałeś teraz.
No, a ja wiem.
No ja nie wiem.
A ja wiem.
Może dlatego, że weszłam na twój czat przed chwilą i było pierwsza wiadomość, jaką czytałam, to było czemu ta dziwka nie siedzi tutaj na czacie. Może dlatego.
No właśnie, może dlatego piszą, bo nie siedzisz.
No ja nie będę siedziała na czacie kogoś, kto mnie wyzywa.
To może wejdź na swojego chłopaka czat.
No super.
Dam ci zupa, jak wrócę.
Teraz ja cię zacznę wyzywać, bo tak się właśnie zachowujesz, się im nie dziwię.
Czyli zasługuje na to, żeby mnie
Tycham.
Tak, bo nie
wyzywali od dziwek.
Tego.
siedzisz na czacie. Tak. Bo nie siedzisz u mnie na czacie. Wyzywałem cię za to, że nie siedzisz z nimi, tylko u kogoś innego.
A czyli według ciebie można mnie za to wyzywać od dziwek?
Tak, tak.
Jesteś nienormalny, serio.
Dobrze piszą, a potem się dziwi, że ją wyzywają.
No super, dobrze piszą, że jestem dziwką.
Zaraz zupę jej zabierze.
No tak, okej, w porządku.
F się nie przejmuj się nim ową. O, ale Patrycja, ty miła jesteś.
Widzisz, tu normalnie potrafią ludzie napisać cokolwiek miłego, a u ciebie to nieważne, czy ja jestem tutaj, nieważne, czy jestem tutaj, czy ja jestem w innym miejscu,
Dobrze, w porządku. Ja się do siebie nie odzywam.
Siema, wielki boss.
czy jestem sama z tobą na streamie, to i tak mnie ludzie wyzywają. Dobrze wiesz, że tak jest.
Mogę też, czy cały zjesz?
Weź sobie, weź sobie.
No zjadłaś więcej niż ja.
A nie możecie dwóch zup zamówić?
Ja nie byłem taki głodny.
Ja chciałam, ale Patryk powiedział, że zjemy na pół.
Nie. Nie powiedziałeś, że zjesz całą.
Powiedziałam, spytałeś mnie, co chcesz zjeść, ja powiedziałam, że chcę żurek, a ty powiedziałeś, czy zjemy na pół.
Nie, spytałem się ciebie, nie.
Ja powiedziałam, że dobrze, to zjemy na pół.
Nie, to było na streamie, daj mi szota. Nie gadam z tobą w ogóle. Nie chcę z tobą w ogóle gadać.
Ale co, ja przecież dobrze powiedziałam teraz.
Odpierdź ode mnie, nie gadam z tobą. Powiedziałem znowu kolejne kłamstwo, nie było tak.
Jak nie było tak? Spytaj się mnie, co chcę zjeść tutaj?
La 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 la. Nie gadam z tobą, nie chcę się.
Czemu się zachowujesz jak dziecko pięcioletnie?
Bo mnie wkurzasz, nie chcę z tobą gadać.
Serio, wkurza mnie twoje pieprzenie, twoje kłamanie.
Ale co, czym ja skłamałam teraz?
Kłamiesz wszystkich.
Spytałeś mnie, co chcę zjeść w wytrzymłości. Ja powiedziałam, że chcę zjeść żurek. A ty powiedziałeś do mnie, że może zjedzmy na pół i weźmy sobie pierogi.
Nie. Nie było tak. Nie było tak.
To co powiedziałeś?
Pytałem się, czy chcesz żurek na pół i sobie coś jeszcze weźmiesz do tego. A ty powiedziałeś, że tak.
Nieprawda. Pytałeś mnie, co chcę zjeść.
Dobra, nie gadam, nie gadaj do mnie, proszę, nie chcę z tobą gadać. Co, nie mam ochoty. Masz, jedz sobie.
Nie chcę już.
Ja też już nie chcę.
Piszą, że mam rację i że tak mówiłeś właśnie.
Nie czytaj tego czatu, ja sobie będę gadał z swoimi widzami. Ale ona kłamie w żywe oczy jebana. Tak też piszą.
No, gdzie? U ciebie na czacie?
Tak.
No, u ciebie na czacie też piszą, Ewa ma rację.
Nie gadaj do mnie, nie czytaj czatu. Piszą, nie ma racji, jebana nie ma racji.
A przed chwilą napisali, Ewa ma rację.
A jak napisali to. Nie odzywaj się, nie chcę z tobą gadać.
U ciebie na czacie, patrz, Ewa ma rację.
Nie chcę z tobą gadać. Wkurzyłaś mnie i tyle.
Czemu tak się zachowujesz?
Nie chcę z tobą gadać. Zaakceptuj to. Wkurzyłaś mnie i tyle.
Ale czym cię wkurzyłam?
I już jak nie wiesz czym, sobie oglądnij woda.
Czemu ty się zachowujesz jak dziecko
To co? Co goni woda?
Nie, oglądnie woda.
pięcioletnie? Powiedz mi.
A, oglądnij woda, myślę, że jakieś powiedzenie.
Woda streama.
Czemu się zachowujesz jak dziecko pięcioletnie i się przestajesz odzywać do kogoś?
Siema Przemek.
To jest dla ciebie normalne?
Ale kłamie. No wiem, że kłamie, Olo, wiem. Dobrze, że wy jesteście.
No, dzięki. Nie wiem, czy nie poczułem, czy to jakieś zabielanie, czy nie.
Patrz, taka głodna była, chciała żurek, teraz nie zje. Zmarnuje się, klasycznie. Ewa lubi marnować jedzenie, to często robi. Że jak zostawia, słuchaj, na całą noc jedzenie w temperaturze pokoju, bo się do lodówki nie schować.
No zjedz sobie.
Albo na przykład wyciąga mi, słuchaj, majonez i zostawia mi na całą noc majonez, żeby się zepsuł. Wiesz, użyje, ale już nie schowa z powrotem. Patryk, masz rację, wiem, wiem.
I co, nie zjecie zupy? Zmarnuje się?
Ewa sama prowokuje i później się dziwi. Wiem o tym, Xolo.
A twoje dobre było?
Wiesz, że oni specjalnie tak piszą,
No, dobre.
Wiem o tym, ja nie chcę ci, nie słucham, co mówisz do mnie. Mają rację w tej sytuacji. Ona ma wywalone, że wydajecie jej pieniądze, z których ma sobie cokolwiek kupić. Nawet tego nie docenia, bo streamuje 40 godzin miesięcznie.
Ewa marnuje jedzenie, bo za nie nie płaci, więc ma wyjebane.
Dokładnie, tak jest, ale ja nie zjesz tego w takim
Leniwe.
A to Alpik.
razie.
A Alpik to nie jest twój hejter?
Ale akurat prawdę napisał, nie zjesz tego, mam rozumieć?
zjedz.
Ale pytam się, bo ja nie chcę, bo ja sobie zjem jeszcze do woleja. Zjesz to czy nie?
Nie chcę, nie mam ochoty.
A co jeżeli Ewa by miała rację, przyznałby się, czy nie?
Ale z czym rację?
No nie, z czymkolwiek. Załóżmy, żeby miała rację.
Wrócimy do domu, sobie pogadamy, jeśli mnie przepraszać, zobaczysz. Wyszedłem do Ewy i od razu Ewa powiedziała, zbanuj Pamelkę na czacie. Od razu zbanowałem. Tak chciała. I potem i tak się kłóciła i dalej miała pretensje do mnie. Mimo że zrobiłem to dokładnie co chciała, to dalej się kłóciła, ona się po prostu lubi kłócić. Bo ja zbanowałem Pamelkę, bo mi kazała, powiedziała, że banuj ją albo się nie pogodzimy.
Powiedz szmulki.
Mnie nie znosisz.
No. Nie przejmuj się, doceni jak straci. Prawda, kurwa Balnowa, prawda. Może swojego przyszłego chłopaka czat będzie czytać.
Suchara?
Na przykład. Ale serio, rozumiesz, ja wtedy wróciłem w ogóle tutaj.
Alpik mówi, żebyś donate odpalił.
Serio, tak mnie wkurzyła z tym czatem.
Powiedz szmulki.
Naprawdę tak mnie wkurzyła Azus. Bo nie było mnie tutaj.
Cfel Sonic. 6 złotych.
Powinna się zająć moim czatem, ale oczywiście ona ma to w dupie.
Ewciu, zostaw tego tyrana, teraz po.
I za Ewką poszła gdzieś smutno.
No dobrze, że poszła, no może się przemyśli twoje zachowanie, no. Dla mnie to jest słabe, serio, no. Wywalone ma w mojego streama, ci ludzie, co oglądają mnie, to przecież oni ją też oglądają, dają jej pieniądze i tak dalej, no ma wywalone. I mówi, że nie będzie czytać tego czata.
No jak piszą jej na czacie, że o co ta dziwka robi albo coś.
Nie, ale słuchaj, to była pojedyncza wiadomości, proszę cię, ona to specjalnie teraz, żeby było na jej stronę. No to ja...
Też bym nie chciał czytać, jakby ode mnie od dziwek wyzywali, nie?
No, ale nie, no, weź sobie wejdź na mój czat i zobacz, czy tak wyzywają. Nie wyzywają. Jest shot?
Kochanca.
No o tym mówię właśnie, mamy nawet shota, zaraz się puszczę, Ewa. Gdzie mówisz, że to niby ja kłamałem.
Jebany mi odpuszcza.
Mhm.
A tutaj jest chwilę wcześniej inna wersja wydarzeń, jak to jest?
Dzięki.
Jaka wersja wydarzeń?
No sobie oglądaj, co tam masz na czacie.
Ale mi chodzi o to, że jak jechaliśmy w samochodzie, to się mnie to pytałeś. Powiedziałeś do mnie, co chcę zjeść w Wilczym Głodzie.
No i teraz mówię, że w ogóle żurek to dla mnie był.
Pytałeś się mnie w samochodzie, co chcę zjeść w Wilczym Głodzie. A ja ci powiedziałam, że chcę zjeść żurek. A ty mi powiedziałeś, może zjedz sobie na pół i weźmiesz sobie jeszcze jakieś pierogi.
A ty powiedziałeś spoko.
Tak, no i tyle.
No to nie trzyma żadnej pretensji.
No to o co jest drama, jak wy się zgadzacie?
Ja nie wiem, też nie rozumiem, co jest drama. Nie mam pojęcia.
To o co wy się przed chwilą pokłóciliście?
Ja nie mam pojęcia właśnie.
Brak szacunku do mnie, do mojego czatu. Wychodzę, ona czyta twój czat, mój ma wywalone. Jeszcze mówi, że w ogóle tam nie będzie wchodzić. To mnie strasznie mnie to tworzyło.
Ale rozumiesz też, że u ciebie...
Jestem tak... Nie, ja teraz mówię, więc nie przerwaj. Jestem tak wkurzony, że naprawdę, no nie jestem w stanie tego zdzierżyć. Serio, wkurza mnie takie coś podejście. Szacunek do mnie, szacunek do streamerów, tego, że... Nawet do tego, że na przykład ja płacę za tą restaurację, ja zapłaciłem za hotel, zapłacę za benzynę tobie i żeby ona tu dojechała i to wszystko. A ona w zamian za to mogłaby się wykazać tym, że odpali czat mój, jak mnie nie ma, i pogada z moimi widzami. A żurek to mnie wkurza to, że się jej spytałem, czy pasuje jej to, że zjemy żurek na pół? Powiedziała, że tak. To czemu ma do mnie pretensje potem, że jemy żurek na pół?
Ja nie miałam pretensji, że jemy żurek na pół przecież. Kiedy powiedziałam, że mam o to pretensje?
Ogolij sobie woda. Wkurzyłem się, no. Wywalony w mojego streama. No wkurzyłem się, dla mnie to nie jest w porządku, że moja dziewczyna, której jeszcze część widowni daje, ale całą, to ma wywalone w mojego streama.
A to Ewa powiedziała, że nie czytała, bo pisali jej, że dziwka, no to...
Ale to nieprawda, ona, o nie, potem zaczęła to wymyślać, potem.
Nie, rozumiem, że u ciebie na czacie nigdy mnie nikt nie wyzywa.
Nie, nie wyzywajcie, nie?
Od rana też mnie nikt nie wyzywał. Okej, nigdy mnie nikt nie wyzywał.
No, no tak. Teraz nie widzę żadnego The Worlda, no ale ty widzisz swoje rzeczy. Może po prostu generujesz je w swoim mózgu i jakiś ten zwidy masz.
Ewa to jebana, Ewa to...
Właśnie go banuję. Gościa nawet niku nie znam, pierwszy raz widzę ten nick na czacie. Specjalnie to teraz... Widzisz chyba to, co ci mówiłem. Tak samo jak chłopaki tu powiedzieli, że może...
Patrz.
Bo daj mi dokończyć, że żeby na przykład tylko nie wyzywajcie Mai, Szumimi i tak dalej. I powiedziałem do Azdusa. No jak tak powiedzieli, to teraz na TTS-ie pierwsze co będą robić, to wyzywać Szumimi i Maję. Tak samo ty teraz robisz. Nie wyzywaj mnie, no wiadomo, że jak tak mówisz, to zaraz się będą tak wyzywać.
Ale to jest wcześniej, patrz, przewinęłam czat. Patrz, dziwka szuka atencji.
Dobra, ja będę czytał wiadomość po kolei, dobra?
Ale ja przewinęłam czat.
Żebyś... Nie. Ja będę zawsze się zdarzy jakaś wiadomość. Ja będę czytał po kolei jedną wiadomość.
CTS.
KW, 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 KW.
O, KGW.
Dobra, kończę to. Jeżeli cię Ewa oszukuje, to pomyśl, czym cię jeszcze oszukuje. KW, XD, KW, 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 KW. Uciekła, myślała, że KW za nią pobiegnie. KW, zostaw Ewę w spokoju. KW, XDD, KW, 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 KW.
O.
Przesada, co Ewa odwala, ale jesteśmy z tobą. KW, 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 KW. Patryk to jebana dziwka. No i co, mam się przejmować jedną wiadomością?
No, a ja teraz mogę ci przeczytać. Ewa to jebana cygańska dziwka, Ewa dziwka.
Ale
Cały czas teraz napisane.
to po kolei czytasz wiadomości?
No ale patrz, ludzie tak piszą.
Są wiadomości wygenerowane w twoim mózgu.
No a to jest wygenerowane?
Tak.
To patrz, popatrz sobie, to jest wygenerowane?
Tak. Ja tego nie widzę, tej wiadomości.
No ale teraz ci pokazuję.
A ja nie widzę. Tutaj jest napisane Ewa kochana, Ewa kochana dziewczyna.
Ale tu. Ale co to jest? Przeczytaj to.
Ewa kochana dziewczyna.
Przeczytaj to.
Ewa jest najlepsza. Dobra, wiesz co, zakończymy chyba ten związek po prostu. Serio. I może to będzie rozwiązanie, nie będziesz musiała takich wiadomości czytać. 1 na 100 wiadomości jest negatywna, no koniec świata. Zmarnuj kolejne jedzenie, pewnie. A, widzisz, ona wybiera jedną wiadomość ze 100 i ją czyta, a ja czytam tę wiadomość z góry na dół. Nie było wyzwisk.
Przecież.
No, ja twój czat, zaraz znajdziemy u ciebie wyzwiska strony Ewy. A ja tu... A. Masz Azus, bo nie wiem, czemu ona mi to oddaje.
No bo dostała donata przecież.
No to nie powinniście mi oddawać, to tobie niech odda. Nie wiem, czy ona we mnie pieniędzami rzuca. O! Pójdziemy na czacie i słuchaj. Ewa dziwka chłop napisał. Nie, no zrobię jej zdjęcie, czekaj. O drugi, znowu ktoś. Dwie osoby już napisały, czekaj. Słuchaj jej zdjęcia. No bo nie było, nie? No u ciebie też tak piszą. Ewa, wróć tu lepiej, zjedz to jedzenie, bo naprawdę będę bardzo zawiedziony, jeżeli to nie zrobisz. Elo.
No, szkoda, żeby jedzenie było zimne.
Ona ma w dupie.
Zjemy i się wtedy pokłócicie.
Ale z jednej strony.
Niestety, ona ma w dupie to, że ci ktoś inny mówi co zjeść. Bo to jest, wiesz, księżniczka. Ona w tym momencie nie będzie jadła.
Tutaj dla pani coś do picia?
Nie.
Dobra.
A ty masz ten.
Alkoholik już wszystkim kieliszek mówi.
A ty będziesz jadła ten telefon, czy zjesz w końcu te pierogi, które są jeszcze ciepłe?
Ja sobie na pewno sobie wezmę, dam sobie proszę. Powiedziałeś, że się do mnie nie będziesz odzywać poza tym. Dlaczego się odzywasz?
Bo chciałbym, abyś nie marnowała w końcu raz jedzenia. Bo już marnowałaś wiele jedzenia, byłaś wielce głodna, o żurek się znowu pokłóciłaś, a pierogów nie zjesz.
Nie pokłóciłam się o ten żurek. Co ja ci powiedziałam o tym żurku?
Oglądaj sobie woda, nie chcę się.
No właśnie nawet nie wiesz.
Wiem.
Nie wiesz, bo byś powiedział.
Wrócę do domu, będę oglądał woda i ci pokażę wszystkie szoty twojego zachowania.
Sobie obejrzyj. Czy ty się kłócisz o jakieś głupoty? Kłócisz się, bo przez 5 minut twojego czatu nie czytam. Weź się zastanów w ogóle, co ty mówisz.
Nie przez 5 minut.
No.
Jeszcze kasą we mnie rzucasz. To jest twoje pieniądze. Czemu ty rzucasz we mnie swoimi pieniędzmi?
Nie rzuciłam się tym pieniędzmi.
Rzuciłaś przede mnie. Co ty jesteś jakąś dziwką, żebyś na mnie pieniądze rzucała?
To nie w ciebie przede mną.
No ale po co marnować czas?
Lepiej być samemu.
Po co marnować czas?
Od nikogo niezależnym.
Musicie się pogodzić do.
Masz ciepłe pierogi, ma i nie zjem. A potem mi to wyrzucię do śmieci, bo ja znam Ewę. Nie, ja nie zjem, ja mam swoje jedzenie, no. Nie, jak nie chcę jeść, to niech nie zamawia, no. Ja się najadłem. Zresztą odechciało mi się przez sytuację też z Ewą, bo odechciało mi się jej, więc nie zjem, niech się zmarnuje.
Marnujesz jedzenie? Aha. No nieźle marnujesz jedzenie.
Oho.
Myślę, że gdyby nie ten wyjazd, to by się Ewa z Pają nie pokłócili. Chyba że w weekendy też się w domu kłócicie, czy nie?
No, pokłóciliśmy się o to, że przez 5 minut nie czytałam jego czatu. Dobrze, że on wczoraj czytał swój czat, jak grał w Tarkowa wieczorem. Nie, wczoraj Patryk powiedział, że mam się nie wtrącać do jego czatu, ale jak widać chyba są sprzeczne opinie.
Co?
Ja się nawpierdalałem. A z czym obrabiała dupę? To szkoda, że przy mnie nie mówiła.
Powiedziałam, że wczoraj, że ty miałeś do mnie problem, że przez 5 minut nie czytałam twojego czatu, a ja ci wczoraj mówiłam cały czas, żebyś czytał czat, to grałeś w Tarkowa i nie było problemu z tym.
Nie spałem 30 ponad godzin.
No ale miałeś siłę, żeby grać.
Ja byłem, czytałem cały czas czat wtedy, a moja dziewczyna ma wywalone w mój czat, jak zostaje sama i jest to moja dziewczyna i czyta czat kogoś innego, to znaczy tylko pokazuje jej szacunek do mnie.
Miało 5 minut.
Nie 5 minut.
A ty pokazujesz cały czas swój szacunek do mnie.
Nie 5 minut. Nie 5 minut. Dobrze.
Przez całą sekundę twojego życia pokazujesz każdy szacunek.
Dobrze. Pogadamy o tym, jak wrócimy do domu.
Każdy szacunek pokazujesz.
Mhm.
Szkoda, że ty do mnie taki szacunek pokazujesz. Poza tym miałeś się do mnie nie odzywać. Zatkaj uszy i krzycz la jak zwykle. Jak dziecko pięcioletnie.
Dobrze, nie będę się odzywał. Jak byłem i paliłem sobie, czytałem, jak ty właśnie pisałeś, że już czytam wiadomości o mnie, jakie były piękne, spowodowane twoimi słowami.
Bo co?
Zajeb się grubasie. To ty sprowokowałeś zapewne.
A ja sprowokowałam to. A i to, że przed chwilą do mnie ludzie pisali ciebie na czacie, że mam się powiesić, to jest w porządku.
Ewka cię jebie za plecami.
No i co, to jest tu jakaś obraza dla ciebie?
Ten gruby skurwiel wczoraj przez 9 godzin nie czytał. Jak ja odchodzę, to byś skupiła się na moich widzach, to by inaczej się zachowywali. A ty masz ich w dupie, jeszcze ich wyzywasz.
To jest moja wina. No, bo przez 5 minut nie czytałam czatu, to mam w dupie.
Nie przez 5 minut, tylko przez 2 dni.
No wzięliśmy ci na wynos ten.
Zrobiłeś zdjęcie? Zrobiłeś zdjęcie? Ja tego nie wiem. To, a Ewa, ty sobie nie pakujesz tych pierogów?
Mhm, zrobiłem.
Nie, nie pakujesz pierogów, będziesz to marnowała.
No nie, no zostało ile? 3,5 pieroga.
4 pierogi, no z 10. Połowa jedzenia została.
No jadłam się, ty też, tobie też zostało przecież całe ziemniaki prawie.
Tylko że to nie odgrzejesz, a pierogi odgrzejesz. Z czym są te pierogi?
Nie, ale nie chcę. Z ruskiem.
To wsadź, ja zjem, żeby się nie marnowało. Z widelcem będziesz pakowała?
No i ty przed chwilą czytałeś o sobie, a ja mam teraz przeczytać o mnie wszystko, co teraz piszą?
Sama ich namówiłaś, żeby tak do ciebie wołali.
Ja jak namówiłam? Powiedziałam, mówcie do mnie dziwko, tak powiedziałam?
Ogrodnicze woda, tak. Innymi słowami tak.
Jak mniej więcej?
Wróć do domu, przygotuję, jak wrócisz do domu, to będzie przygotowane wszystko. Będziemy rozmawiać o tym samym zachowaniu.
O jakim zachowaniu? Nie strasz mnie, bo nie jesteś moim ojcem, a się tak zachowujesz.
Ja ci pokażę szoty. Ja cię nie straszę, ja ci mówię tylko, że szoty po prostu ci pokażę, bo...
Nie, tak...
Ewa już do auta poszła?
Nie wiem, obraziła się znowu.
<laughs> O, co tym razem?
No, że chcę zrobić, pokazać jej szoty, o co mi chodzi. Jedź, bo tam toną w zachewy.
Gdzie? Gdzie?
No będzie zaraz rozmowa z zagadką, wiem, no. Się oglądam, będzie mi pieprzyło, jak to Ewy nie traktujesz, no. Że to właśnie jest, to jest piekło mężczyzn, nie? Twoja dziewczyna nie stoi po twojej stronie, a potem wszystko na mnie spada.
No dobrze, że ty stoisz po mojej stronie w każdym konflikcie.
Nie no, wcale nie! Z Pamelką i z banowemi, ale dobrze, Pamelkę odbanuję, tak będę z nią robił streamy. Zmieniłem zdanie, nie będę pantoflem. Wracam do streamu z Pamelką. To mi się wydaje, że jak były streamy z Pamelką, to lepiej zachować, więc będą streamy z Pamelką. Jak będzie jeszcze chciała Pamelka zrobić streama, to...
Ale z tego co ja wiem, to mówię, że nie będziesz robić z tym skandali.
Ale już zmieniłem zdanie, no bo widzisz, nie stoję po twojej stronie, sama to powiedziałaś, więc nie będę stał po twojej stronie.
Ale szybko ci się zmieniło.
No jeżeli mówisz, że twój chłopak nie stoi po twojej stronie, no to pokażę ci, co to znaczy, że chłopak nie stoi po twojej stronie.
W porządku.
No ci pokażę, jak to będzie wyglądało, jak nie będę stał po twojej stronie. Bo generalnie Pamelka ci nie wyzywała od prostytutek, od kurew, a ty ją tak wyzywałaś. Więc nawet powiem więcej, stoję teraz po stronie Pamelki, ponieważ ona ci tak nie traktowała i ci nie wyzywała bezpośrednio od najgorszych. Także ja mogę ci, Pamelka, przeprosić za słowa Ewy, które padły na moim streamie, bo to jednak padło na moim streamie, wybacz.
Ja nie przepraszam i dalej uważam, że jest kurwa.
La la la, to tego to mów to na swoim streamie, nie na moim, nie życzę sobie.
Dobrze, będę mówiła to na swoim.
Jak Pamelka pozwie Ewę, to nie będę musiał mówić prawdę w sądzie, no bo nie jestem w związku żadnym z Ewą, więc...